Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Wojsko i witam was w pierwszym podręczniku broni. Znaczy podręczniku broni, można powiedzieć takim podręczniku broni, jeśli chodzi o Call of Duty Black Ops Cold War Beta. Tak jest, wersja beta. Słuchajcie, czemu podręcznik broni? Ano dlatego, że ja jestem taką osobą, że nawet jeśli jest to po prostu beta czy coś, no to gram jedną bronią do jej wymaksowania po prostu. I nie inaczej jest w tym przypadku. Słuchajcie, ale na początek oczywiście trochę no takich ważnych wiadomości. Po pierwsze, pojawi się druga część przeglądu uzbrojenia. To jest pierwsza rzecz. Druga to pojawi się materiał odnośnie wrażeń z samej bety. I trzecia wiadomość to odnośnie tego, co można by poprawić. Chociaż to można tak naprawdę powiedzieć, że to będą właśnie te wrażenia. Słuchajcie, tak czy siak, ja jestem osobą, która za cel zawsze sobie bierze, żeby wymaksować tak naprawdę każdą broń. Czy to jest Battlefield, Call of Duty, Assassin's Creed, Sniper Elite, czy jakakolwiek inna gra, w której jest możliwość po prostu jakakolwiek broń, to ja ma za punkt honoru sobie wtedy biorę, żeby taką broń po prostu poznać maksymalnie jak się da i ją wymaksować, czy to w kamuflaże, czy to w dodatki. I tak jest, tak już po prostu jestem, no i nic tego nie zmieni. I słuchajcie, jeśli jest to beta, no to do znudzenia gram jedną bronią. I w tym przypadku, w przypadku Call of Duty Black Ops Cold War Beta, no tą bronią jest pierwszy karabinek szturmowy, czyli no XM4. Tak jest, dlaczego powiedziałem karabinek, a nie karabin szturmowy? Otóż, moi drodzy, karabinek dlatego, ponieważ jest to broń zbudowana na bazie karabinu M16. XM4, a właściwie Colt Commando, bazuje właśnie na karabinie M16 i powstał w celu, może nie tyle co w celu, ale powstał dla komandosów operujących w Wietnamie za linią przeciwnika, którzy potrzebowali potężnej siły ognia, ale jednocześnie broni lekkiej, szybkostrzelnej i przede wszystkim modułowej. I w rezultacie czego stwierdzono, że M16 się do tego nie nadaje, ale jeśli chodzi o wymiary, to coś mniej więcej w tym stylu. No więc technicy, konstruktorzy, inżynierowie doszli do wniosku, że na bazie M16 zbudują właśnie taki karabin. I taki karabin powstał i właśnie tym karabinem stał się karabinek szturmowy, czyli XM4, znany bardziej szerzej jako Colt Commando. No i słuchajcie, w becie ta broń posiada aż 44 poziomy broni. Co prawda, jak widzicie, możemy sobie no nie wiem, czy tutaj jak widzicie, pojawi się prestiż broni, tak więc czyżby to coś nam sugerowało? Nie wiem, może, a może nie. Tak czy siak, słuchajcie, jeśli chodzi ogólnie o dodatki, to one są podzielone oczywiście na 8 rodzajów. Mamy optykę, wylot lufy, lufa, body, czyli tutaj rzeczy związane pod lufą, jak również same rzeczy pod dodatki podlufowe, magazynek, mamy rękojeść oraz kolbę. Oczywiście to wszystko pokazywałem Wam tą broń, jakie ma dodatki i tak dalej w pierwszym materiale, jeśli chodzi o przegląd uzbrojenia, ale spokojnie w drugim materiale zaprezentuję Wam także. Słuchajcie, mam zainstalowaną dziką kartę Gunfighter, czyli mistrz broni, tak tłumacząc, i dzięki temu mogę mieć możliwość posiadania aż 8 dodatków. Natomiast normalnie jesteśmy w stanie zainstalować tych dodatków 5 bez tej dzikiej karty. Natomiast ja, jako że jestem osobą, która lubi mieć praktycznie wszystko, wszystko stworzyć i tak dalej, no to Wziąłem właśnie tą dziką kartę, która oczywiście pojawi się w kolejnym materiale przeglądu uzbrojenia, tak więc spokojnie. Żeby nie było, też mam poziom 36, Major 3, tak więc no na spokojnie można powiedzieć, nie jest, więc jeszcze na pewno trochę będę grał, zanim owe dwa materiały Wam zaprezentuję. Słuchajcie, XM4 można tak naprawdę dostosować zarówno do walki na daleki, jak i na bliski dystans. Przede wszystkim no, trzeba powiedzieć sobie jasno, że jeśli chodzi o celowniki, to mamy celowniki zarówno na średni, jak i na bliski zasięg. Czyli mamy takie typowe celowniki, tak zwany ACOG, jak na przykład Royal and Cross 4 razy, czy Axial Arms 3 razy lub i nawet Vision Tech 2 razy. Mamy celowniki holograficzne oraz kolimatory na takie bliższy zasięg. Jeśli chodzi o lufy, to możemy mieć lufę krótką, możemy mieć lufę długą, tak więc nie ma to znaczy się nie ma znaczenia. Ma znaczenie, ale no trzeba też po prostu pamiętać o tym, że jeśli chodzi o zasięg efektywny w tej grze, to jest tak mniej więcej 40, 20, a nawet 10 metrów, taki, gdzie faktycznie walczymy z przeciwnikiem. Ja zbudowałem sobie broń w ten sposób, tak więc jak widzicie, wziąłem sobie maksymalnie dodatki, ten celownik o powiększeniu razy 4, tak więc, ale nawet na blisko jak najbardziej idzie tym grać, więc nie jest to coś nie wiadomo jak złe i w ogóle, gdyż uważam, że no faktycznie idzie coś tą bronią, tym karabinkiem zrobić. Uważam również, że XM4 jest bronią dobrą na start, ale potrzebuje naprawdę sporo buffów. Boli mnie tylko to, że w becie dostępny jest tryb core, czyli po prostu standardowe, nie ma żadnego hardcora i tak dalej, co mnie bardzo boli, gdyż ja Przyznam się szczerze, jeśli nie gram na hardkorze w grę, która posiada hardcore i nie gram na tym hardkorze, to ciężko mi się po prostu gra. Aczkolwiek nawet na standardowych trybach jestem w stanie się przyzwyczaić do tego, tylko no po prostu muszę dłużej pograć. Ja jestem takim graczem bardziej hardkorowym, bym to powiedział. No, okej, doszli w trakcie meczu. Trudno, zaprezentuję wam tą broń tak czy siak. Również uważam, że XM4 jest karabinkiem, jak powiedziałem, dobrym na początek, ale jeśli chodzi o pewne rzeczy, no to zdecydowanie przegrywa w starciu, jeśli chodzi z karabinem AK-5C, czyli Kriegiem 6, nazwanym w tej grze, oraz odpada również w przedbiegach z AK-47, więc nie jest to może coś no jakoś nie jest to coś, znaczy się, na pewno nie jest to rzecz, która jest warta uwagi, jeśli chodzi o bliski dystans i przeciwnik posiada tego typu karabiny. Jeśli chodzi w starciu z pistoletami maszynowymi, to uważam, że na spokojnie z niektórymi bez dodatków oraz takimi graczami, którzy no nie posiadają zbyt dużych umiejętności, jest jak najbardziej ok. Tak więc jest w stanie sobie poradzić. Natomiast w starciu z przeciwnikami, którzy nie posiadają takich broni jak na przykład strzelba, moim zdaniem właśnie XM4 wygrywa szybkostrzelnością i przede wszystkim też obrażeniami. Czy ten karabin bym polecił? Uważam, że tak. XM4 jest jedną z tych broni, która zdecydowanie zasługuje na swoje miejsce. Warto nią zagrać, warto nią spróbować, jako że w momencie, kiedy jeszcze to nagrywam, beta jest otwarta, ale ostatecznie czy będzie to dobra broń? Uważam, że tak. Uważam, że Na hardcora jak najbardziej jest to po prostu broń dobra, moim zdaniem może nie tyle co najlepsza, ale taka wręcz bym powiedział, że wypośrodkowana. Taka zrównoważona, o jak to się ładnie mówi, tudzież na przykład tak, to jest takie jedno piękne określenie, które bardzo często się używa, ale niestety nie ma odzwierciedlenia, czyli taka zbalansowana. Tak, chuja tam zbalansujecie broń w... Jeśli ktoś mi mówi, że jest balans w trybie wieloosobowym w broni, no to kurwa chyba nie wiem, zasługuje na wyśmianie się. Tak, nie idzie niestety mecz po mojej myśli. No trudno, czasem tak bywa, w ogóle zabiłem tylko jednego przeciwnika, no ale cóż, bywa i tak.
Enemy spy plane inbound.
Sama XM4 moim zdaniem zasługuje na uznanie i po prostu polecam ten karabinek szturmowy. Mówmy już, będę trzymał się formalnej nazwy taka, jaka istnieje, a nie tej bezlicencyjnej.
Gather yourselves, brothers and sisters. We will win the next battle.
Dalej. Czy ten karabin na pewno nadaje się na kora? Moim zdaniem nadaje się, ale właśnie ze względu na to, że nie posiada może jakiejś potężnej mocy obalającej. No, z racji tego, że strzela amunicją 5,56 mm NATO, taką długą karabinową, a właściwie no to tak średnio bym powiedział.
Hostile counter spy plane established above.
I cóż, broń, jako że jest to karabin modułowy, Colt Commando powstał właśnie jako broń modułowa dla oddziałów specjalnych w Wietnamie, tak więc jest to jak najbardziej broń, którą podobnie jak karabinek M4 czy M4A1 można spokojnie dostosować pod siebie, więc jak najbardziej tak. Uważam tą broń za naprawdę udaną. I cóż, to tyle. Mam nadzieję, że materiał taki przegadany Wam się spodobał. Ja Was zostawiam zarówno z tym, jak i prawdopodobnie też przy kolejnym materiałem właśnie,
We are capturing Alpha. Multiple enemy spy plane contacts.
gdzie będę grał XM4. Tak więc to tyle. Dzięki serdeczne za uwagę i do następnego materiału. Trzymajcie się. Pa, pa.
Hostiles contesting A. Taking Alpha.
Throwing grenade.
We are low on lives. Exercise caution. Capturing B. The enemy team is getting low on life. Enemies contesting Alpha. Capturing multiple zones. No more lives, no more chances. Authorizing spy plane launch. It's now or never. MTC is low. The enemy is out of lives.
One down.
We are capturing Bravo. Dropped them. Bravo secure. You are our last only one zone to go. Fight till your last breath. Must never happen again.
Kill confirmed. DGI, you are cleared hot. We have taken the lead.
해결했다.
This isn't working. We're behind. We're pulling ahead.
Enemy spy plane inbound.
Frag out! Grenade!
Losing this fight. Enemy spy plane inbound. Multiple hostile spy planes detected.
Requesting spy plane tasking.
Spy plane in the turn. We have eyes on.
Executed.
50% on my mark.
They're dead.
Overflight.
Hostile spy plane established overhead. We are in the lead. This isn't working. We're behind.
Hostile spy.
We are pulling ahead. Napalm strike inbound.
Frag out!
We have lost the lead.
Frag out!
We are pulled ahead. We are losing this fight. We are in the lead. Artillery targeting detected. Call incoming artillery. We have fallen behind. Hostile spy plane established overhead. We are pulled ahead. Multiple hostile spy planes detected.
Semtex! Going down. Hostile down. Establishing SAM turret.
Napalm strike standing by.
Enemy spy plane inbound. Artillery targeting.
Artillery inbound. Multiple enemies. That's the win. Good work, hermanos.